Za często się to nie zdarza. Brzydka pogoda bardzo. Jest tragedia ogólnie. Padał deszcz, przestał padać. No i kurde, nagle weszły dwa od razu. No dwie takie lufy potężne. Zobaczcie to. Nawet nie będę. No nie chcę, kurczę. Nie mam jak tego ogarnąć. No zobaczcie, jakie lufy. Powiem tylko tak, patrzę. Zobaczcie, jedna. No jeden ma chyba. No jeden ma chyba. No ten ma chyba. No ten ma strujaka. Około trzy kilo. Ten drugi mniejszy jest dwa i pół. Ten drugi jest mniejszy. Jak brat i siostra. Zobaczcie, jakie piękne. Zobaczcie, jakie piękne lufy. Tak mi się trafiło, nie? Wyciągnąłem pierwszego. Miałem branie. Akurat miałem na karpie rzuconego. Nie wiem. Na kuleczkę ładną. No i kurczę, wszedł mi leszcz. No i nagle jak wyciągnąłem tego leszcza, to w tym samym momencie miałem branie na drugiego, nie? No i kurczę, tak się trafiło. Brat i siostra. Fajnie, fajna. Fajna, fajna sobota. Super. Elegancko.